W jaki sposób proste oszustwo obróciło się przeciwko oszustowi? Nasz szkolny chór jechał na wojewódzki przegląd zespołów. Nic wielkiego, lokalna impreza, ale traktowaliśmy to jak występ w Operze Narodowej. W drodze zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej, żeby coś przekąsić. I właśnie wtedy go zobaczyliśmy. Jakiś facet stał przy wejściu z puszką na datki, ubrany w koszulkę podobną do naszych szkolnych uniformów z logiem naszej szkoły krzywo wydrukowanym. Proszę wesprzeć młodych artystów, każda złotówka się liczy, nawoływał, zbierając pieniądze. Nasza dyrygentka pani Nowak wpatrywała się w niego przez chwilę i podeszła jak przypadkowa osoba. Przepraszam, podoba mi się to, co pan robi. Mój syn kiedyś śpiewał w tym chórze. Oszust rozpromienił się. Naprawdę? Ja jestem ich opiekunem. Pani Nowak pokiwała głową. Ojej, super! A jaki repertuar przygotowaliście na przegląd? Zawahał się, po czym wymamrotał różne klasyki Chopina, Kor i te inne popularne. Chopina? Wokalnie? Pani Nowak uniosła brew. Mężczyzna zmieszał się jeszcze bardziej. No, w aranżacji. A kto jest dyrygentem? Dopytywała. Taka starsza pani z czerwonymi włosami. Rozumiem. Ciekawe, bo stoję przed panem właśnie ja, dyrygentka z rudymi, nie czerwonymi włosami. Facet rzucił się do ucieczki, wymachując puszką. Gdy skręcał za róg budynku, wpadł prosto na ochroniarza stacji, który akurat wychodził z zaplecza. Puszka wyleciała w powietrze, rozsypując monety, a część wpadła do kratki ściekowej. Facet zaczął krzyczeć, że tylko chciał pomóc dzieciom. Tak, pomóc sobie do ich pieniędzy, skomentował ochroniarz, wzywając policję.